Let's look at another sort of emotion, emotion of anger.
Weźmy na przykład gniew.
Where does that anger come from?
Skąd on się bierze?
You know the old story that someone calls you a pig.
Znacie historię o tym, jak się zachować, kiedy ktoś wyzwie was od świń? Czy ktoś nazwał cię dzisiaj świnią?
I don't know if anyone's called you a pig today, but now I'm going to call you a pig.
To teraz ja cię tak nazwę.
And what happens when somebody calls you a pig?
I co się dzieje, kiedy ktoś cię tak znieważy?
You think, they have no right to call me a pig.
Myślisz sobie, on nie miał prawa tak mnie nazwać.
Who does he think he is to call me a pig?
Za kogo on się uważa, by wyzywać mnie od wieprzy?
I am not a pig.
Nie jestem świnią, nie nazywaj mnie tak.
He shouldn't call me a pig.
I za każdym razem, gdy przywołujesz moment, w którym nazwałem cię świnią, dajesz mi przyzwolenie na ponowne nazwanie cię wieprzem.
And every time you remember that I called you a pig, you allow me to call you a pig one more time.
Za każdym razem, kiedy przywołujesz wspomnienie, kiedy nazwałem cię świnią, pozwalasz mi cię obrażać kolejny raz.
Every time you remember that, I'm calling you a pig again. Why do we do such things?
Dlaczego tak się dzieje?
Why can't we just say, he called me a pig, and then forget about it?
Dlaczego nie możemy powiedzieć, w porządku, nazwał mnie świnią i zapomnieć o całej sprawie?
Instead of allowing us to trigger that emotion of anger, ill will, whatever else it is.
Zamiast tego dajemy się podpuszczać i dopuszczamy do głosu gniew.
The anger which comes up in you, you allow it to happen. There's no reason for it at all.
Nie ma powodu, żebyście podążali ścieżką gniewu.
You don't have to follow that path. If you trace anger back, where did you get angry from?
Kiedy dokładniej przyjrzycie się genezie gniewu, dojrzycie, że powstał on na bazie drobnych irytacji, które roztrząsaliście bez końca, podsycając płomień.
You can actually see it's a series of irritations which you dwell upon, you think about, and you create the fire. Anger is like a blaze, like a forest fire, but all forest fires, they start just with a small spark.
Gniew bowiem jest jak pożar. Wszystkie wielkie pożary lasów zaczynają się od małej iskierki.
And even that small spark just starts as just a small little fire in the twigs or in the leaves.
Jeśli dostrzeżecie taką małą iskierkę w kupce liści, bardzo łatwo ją zgasić.
If you catch it quickly, it's just so easy to put out. But a lot of times we don't notice it that easily until it gets so big, so big, it's a forest fire.
Bardzo często jednak nie udaje nam się zauważyć jej na czas i przeradza się ona w wielki pożar.
And living in the bush and having experienced major bushfires, I know just how difficult they are to put out once they are fully alight.
Jako mieszkaniec buszu mogę powiedzieć, że bardzo trudno jest ugasić tak wielki żywioł, kiedy wymknie się już spod kontroli. Łatwiej jest poradzić sobie z ogniem, kiedy jeszcze się nie rozprzestrzenił.
It's much better to catch them earlier.
Jeśli jesteś w stanie wychwycić negatywne emocje w ich zalążku poprzez swoją spostrzegawczość, świadomość i trening umysłu,
If you can catch these negative emotions earlier, through your mindfulness, through your awareness, through your mental training, it's not that hard to actually transcend emotions such as anger or fear or grief.
łatwiej jest brać górę nad emocjami, takimi jak złość, strach czy smutek.
If we really want to, we can train ourselves.
Możemy się wytrenować, jeśli tylko będziemy chcieli.
And it's not like a training of willpower, it's always a training of wisdom power, to see where these things come from, to see their cause, how they're built up, and catch them earlier.
Nie chodzi o trening woli, a raczej o trening mądrości, by dostrzec, skąd biorą się te emocje i złapać je w zalążku.
Even some of the people have panic attacks, who get very afraid in certain situations.
Są ludzie, którzy doświadczają ataków paniki i w niektórych sytuacjach czują wielki strach.
Sometimes you think the panic or the fear just comes up almost immediately.
Czasem ma się wrażenie, że panika błyskawicznie narasta.
But it doesn't, there are signs there.
Ale wcześniej pojawiają się przecież znaki ostrzegawcze. Problem w tym, że czasami jesteśmy tak zajęci potrzebą chwili, że nie zdajemy sobie sprawy z tego, co się dzieje z naszym ciałem i umysłem.
And the trouble is that sometimes we're so busy that we're not really aware of what's going on either in our body or in our mind, because we're taking up with the needs of the moment. We don't actually notice just how these emotions are getting built up in us and how they are being reinforced by unskillful thought Patterns.
Nie zauważamy narastania w nas emocji i tego, jak sami je wzmacniamy poprzez nieumiejętne wzorce myślowe. Tworzymy takie negatywne stany jak depresja.
And even like depression, with another negative emotion. We create that. And again, through some unskillful thinking, not being mindful, not actually understanding where these things come from, we build up the negativity minute by minute, day by day, until it gets so strong that only then we notice it, like the huge fire.
Dzieje się tak poprzez nieumiejętne myślenie, bycie nieuważnym, niezrozumienie, skąd biorą się emocje. Minuta po minucie, dzień po dniu sprawiamy, że negatywne emocje nawarstwiają się,
So one of the ways of understanding these emotions, especially the negative emotions, is actually to trace back where they come from.
aż stają się tak intensywne jak wielki pożar. I dopiero wtedy je zauważamy.
If you're angry, if you're afraid, ask why.
Jeśli jesteś wkurzony, jeśli się boisz, zapytaj, dlaczego?